Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Amusia dziesięć i dzisiaj otwieramy skrzyneczki. Przepraszam od razu za mój głos. Jeśli mi się kaszle, no to macie od razu ode mnie przeprosiny, ponieważ jestem chora. Także się zaraziłam w święta, cudownie. Yy, no i mam tutaj cztery skrzyneczki, duże, cztery duże skrzynki. Jest to yy, jedna z Alei Pucharków i trzy z, no, starego sezonu jeszcze, bo nowego jeszcze nie ma. A poprzedni skończył się dopiero tutaj, widzicie. Tyle miałam do otworzenia jeszcze, bo nie spieszyłam się. Taka zostawka. Także no. Yy, najpierw myślę, że zacznę od tych skrzyneczek i jedną chcę tak z... A, oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żebyście byli ciągle na bieżąco. Zasubskrybujcie też kanał Antonio zero siedem oraz wpadajcie na klub Wakacje są Super. O, tutaj. Zapraszajcie do znajomych, to jest mój kod. Także dobra, przechodźmy. Ja najpierw speedrunuję. Okej. No to nie wiem, jakieś obroty, obroty robimy. O, dziesięć zrobię. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O kurczę, Olina Janaśka. Oj, nie, dobra, nic nie ma, słabo. Nie robią, nie no. O kurczę, ale mi się... Poczekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, nie róbcie nigdy obrotów, bo to jest jakaś tragedia. Dobra, teraz modlitwa. No czemu dwójka? Ja, patrzcie, ja mam tylko trzydzieści jeden zadymiarzy. Ja chcę mieć Squeaka. Hmm, albo Ivy, ale wątpię. Nie, Ivy chyba nie. Nie, na razie nie trafię się Bibi, to trzeba mieć tego. Albo Meg ja chcę. Meg. No weźcie, no. No ja wiem, że ja mam y, ten Lolę, co była niedawno, ale no. Dobra. Pomodlimy się. Mhm. Proszę, zostawcie lajeczkę i subika, żeby coś wypadło. Trzy razy się pożegnam. No nie. Nie, no czemu?
Co to jest? Co? Ej, u mnie żaden chyba nie ma. Najwięcej pucharów chociaż. No co ja robię? Dobra, na szczęście u mnie nikt nie ma. Jena, jakie szczęście, mateczko. Ludzie, no weźcie blisko, zostawiajcie te lajki, żebym ja mogła mieć w końcu. Mm. Ja bym chciała coś trafić. Ludziska, no patrzcie. Jestem chora, nic nawet mi nie trafiło. Ja to dobijałam z godziny te skrzynki. Mm, została mi przez to tylko jedna misja, która jest tak głupia, że nie tragedia. I słaby zarobek z niej. Oczywiście jak dołączycie, to pamiętajcie, żeby pilnować swojej daty łączności, bo po, no, po miesiącu nieaktywności albo po kilku, po dwudziestu na przykład, no nie po dwudziestu, po mm, kilkanastu dniach wyrzucam. E, także ten, ale ogólnie ym, pani, jak ona się nazywa, ona jest? Tej pani nigdy nie wyrzucę, bo to kuzynka. A gdzie ona jest? E, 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 e. Co? Nie ma! Ktoś Olę wyrzucił. O matko. Dobra, widzowie, tak oto kończymy ten odcinek smutną miną Gale'a. Napiszemy jeszcze na klubie. Otworzyłam cztery skrzynki. I nic. Kompletnie nic. Czasem mi się tak dzieje. Kompletnie nic. I wyślę yy, tam. Co się dzieje z tym Brawl Starsem? Ludzie, ja jeszcze wczoraj otworzyłam trzy skrzynki zadymiarza. No i nic nie wypadło. No to, to jest jakaś masakra po prostu. No ludzie, no płakać mi się chce, jak ja o tym myślę. Dobra. Yy, ja będę musiała przejrzeć, kiedy ta Ola yy, opuściła, moja kuzynka.
No. Także żegnam się z Państwem. Do zobaczenia w następnych odcinkach. A, i przepraszam za tą przerwę, ale y, chodzę do szkoły muzycznej bardzo dużo. Także te, dlatego nie było filmu i jeszcze jestem chora, także ten. Nie zdążyłam nagrać, a poza tym Roblox jest trochę nudny, więc dzisiaj jeszcze będę musiała wstawić jakiś odcinek. Nie wiem z czego. Mm, Właśnie nie wiem. Co jeszcze pomyślę. No dobra. Do zobaczenia. Wita, widzimy się może jeszcze dzisiaj. Pa, pa.